Cześć! Dzisiaj moim gościem jest Kasia Pakosa z gabinetu Głosu.
Cześć.
Właśnie jesteśmy po warsztatach, które odbyły się w tej niesamowitej przestrzeni, która nazywa się Gaj.
Świętym Gajem.
<laughs> Świętym Gajem w Gaju, w Kotlinie Kłodzkiej. Mieliśmy tutaj warsztaty pod tytułem Kobiety śpiewają. Były totalnie niesamowite. Jestem pod wrażeniem Kasi, bo okazało się, że śpiewa się nie tylko krtanią, ale tak naprawdę całym ciałem. I to się totalnie zgadza z moim doświadczeniem jako fizjoterapeuty, bo przychodzili do mnie śpiewacy z Akademii Muzycznej w Gdańsku, pozdrawiam, którzy byli tak totalnie spięci, że to chyba była najbardziej spięta grupa zawodowa, z jaką miałam kiedykolwiek kontakt. No i dlaczego tak jest?
Ja znowu pracuję też jako nauczyciel śpiewu i z moich obserwacji te różne napięcia, które się pojawiają właśnie u wokalistów, często wynikają ze próby spełnienia oczekiwań, jakie stawiane są właśnie przed adeptami wokalnej sztuki. Te oczekiwania najczęściej dotyczą bardzo konkretnego brzmienia. Jeżeli studiujemy właśnie wokalistykę na przykład jazzową i muzyki rozrywkowej, no to tam mamy do czynienia naprawdę z mnogością kolorów, jakie się mogą tylko w głosie objawić, mając za przykład naprawdę wybitnych, świetnych wokalistów, takich jak Ella Fitzgerald, jak Barbara Streisand. Mówię tutaj o muzyce właśnie musicalowej, ale także właśnie o diwie jazzu. Sama zresztą pamiętam, jak studiując wokalistykę jazzową i muzykę rozrywkową, bardzo często właśnie Ella Fitzgerald była dla nas takim punktem, do którego każdy wokalista gdzieś zmierzał, że spisywaliśmy solówki, próbowałyśmy z koleżankami z roku zabrzmieć tak jak ona. No i oczywiście uczenie się pewnych rozwiązań harmonicznych, jak w ogóle odnajdować się w improwizacji jazzowej jest i naśladowanie tych mistrzów jest oczywiście słuszne i naukowe, natomiast jeżeli chodzi o próbę naśladowania barwy tego głosu, bez zrozumienia tego wszystkiego, co się w ciele śpiewającego dzieje, jest wylewaniem dziecka z kąpielą, jak ja to czasami nazywam, ponieważ to, jakim głosem śpiewa dany wokalista, wynika z tego, jak on czuje swoje ciało, więc próba naśladowania czyjegoś brzmienia jest taką próbą naśladowania tego, co wokalista zbudował na swoim dźwięku prymarnym. Tym dźwiękiem prymarnym są wszystkie te nasze dźwięki, które na przykład wydobywamy podczas wzdychania, kiedy się przestraszymy, kiedy krzykniemy, kiedy się śmiejemy. I wybitni wokaliści mają właśnie swoją technikę wokalną, czyli czucie swojego ciała zbudowane na tym prymarnym dźwięku, czyli odczuwaniu, gdzie on dokładnie powstaje, gdzie on się znajduje, jak cała praca naszego ciała wpływa właśnie na powstanie tego dźwięku. Natomiast oni sami nie pracują wyłącznie na osiągnięcie tej ekspresji, tylko pracują na to stworzenie warunków dla tej ekspresji. To jest coś zupełnie innego. Więc po tej całej długiej historii wrócę do odpowiedzi na Twoje pytanie, że próba albo koncentracja na ekspresji już rodzi pewne napięcie. I to napięcie bardzo często będzie dotyczyło właśnie mięśni dna miednicy, tego podkulenia ogona, tej próby sprostania sytuacji, zamknięcie klatki piersiowej, już nie mówiąc o różnych napięciach krtani i żuchwie i tak dalej. Ja sama pracuję ze swoimi napięciami od lat i jest to niekończąca się droga, ale coraz bardziej przyjemna, ponieważ coraz lepiej też rozumiem właśnie swoje ciało. No i te warsztaty właśnie były takim zaproszeniem do tego, aby się przyjrzeć wszystkiemu, co się w naszym ciele właśnie zadziewa, zaczynając od różnych ciekawych elementów.
Tak. To wyobraźmy sobie takiego studenta trzeciego roku z Akademii Muzycznej w Gdańsku. Jakie wskazówki dla niego?
Przede wszystkim student wokalistyki powinien odpowiedzieć sobie na pytanie, po co studiuje w ogóle wokalistykę.
Okay. <laughs>
Czego oczekuję od tego, że studiuję wokalistykę? Czy chodzi o spełnienie jakiegoś marzenia, czy chodzi o to, że czuję, że nie umie śpiewać i potrzebuje kogoś, kto go nauczy, czy czuje, że ma wielki potencjał, ale potrzebuje go rozwinąć pod okiem kogoś, kogo uważa za mistrza. Dla mnie to jest bardzo istotne, aby wiedzieć, z kim się w ogóle pracuje. Że śpiewanie to nie jest po prostu wybranie się na studia, tylko to jest świadome wybranie nauczyciela. To jest to, jak ten nauczyciel śpiewa, w jaki sposób on pracuje, czy jego propozycje dotyczące pracy z ciałem i z głosem odpowiadają w ogóle naszym potrzebom,
Też pewnie jakim też jest człowiekiem.
jakim jest człowiekiem, czy my w ogóle się rozumiemy, czy my się razem czujemy, ponieważ znam wiele takich historii studentów wokalistyki, ale nie tylko, którzy wybrali sobie nie, właśnie nie wybrali, poszli na studia i po prostu wpadli na kogoś. I nie wiedząc, że mogą podjąć jakąś decyzję, jak na przykład rzucić studia, męczyli się do licencjatu czy tam do magisterki z człowiekiem, z którym absolutnie nie powinni pracować. A koszt jest duży, ponieważ kosztem jest to, jak zużywa się nasz głos. Jeżeli osoba, z którą pracujemy, nasz nauczyciel czy nasz mistrz, nie ma świadomości tego, jak całe ciało pracuje na to, co się tutaj wydobywa, na tę wisienkę na torcie, to ryzyko, że zniszczy głos swojego studenta jest bardzo duże. I znam mnóstwo przykładów w swojej karierze <laughs> nauczyciela osób, które właśnie w ten sposób straciły głos, ponieważ oddały go komuś, wierząc, że ta osoba się tym zajmie. A to jest nasza odpowiedzialność, ale naszą odpowiedzialnością jest właśnie odpowiednie dobranie sobie ludzi, od których chcemy się czegoś uczyć. Tak więc przepraszam, że to nie jest bezpośrednia odpowiedź na Twoje pytanie, jakie są wskazówki, ale uważam, że to jest bardzo ważne, aby sobie odpowiedzieć właśnie na to, z kim ja w ogóle chcę pracować, co reprezentuje sobą ten człowiek.
Okej, Kasia. Dobrze, dobrze. Wspaniale. Miałam na myśli bardziej takie techniczne wskazówki, czyli co można zrobić.
No, ja wiem.
O, bo powiem tak, pomysł na ten film wziął się z tego, że mam na moim kanale na YouTube filmik o tym, jak rozluźnić przeponę i pod właśnie tym filmikiem pojawiło się kilka próśb o wskazówki dla wokalistów
Mhm.
Bo faktycznie zauważyłam, że wszystkie przepony mają pospinane, nie? Że mamy jakby przeponę miedniczną, tak zwane dno miednicy, właśnie przeponę oddechową, właśnie tu dno jamy ustnej, które sobie masowaliśmy podczas naszego warsztatu. No i to wszystko musi być po prostu w równowadze, żeby ten głos faktycznie wybrzmiał.
To ja bym zaczęła od stóp.
No tak, jeszcze są stopy, które są też pewnego rodzaju przeponą.
Dokładnie tak. Ja pamiętam, jak mieliśmy właśnie zajęcia osteopatyczne dla nauczycieli śpiewu, no to po nich wyszłam z informacją, że tych przepon mamy 7. I między innymi właśnie są to stopy. Więc dla mnie początek jest w tym, jak ja w ogóle stoję, jak ja czuję oparcie na ziemi, czy ja w ogóle pozwalam swojej stopie oprzeć się o ziemię i oddać jej ciężar. Czy w tym staniu buja mną, czy czuję, że lecę do przodu, bardziej na przody stóp, czy bardziej napięty, czy w tym staniu zauważam u siebie, że moje kolana są przeprostowane, bo jeśli są przeprostowane, to będzie to znowu doprowadzało do sztywności miednicy, a przecież właśnie to, czego my bardzo potrzebujemy do śpiewania, to właśnie elastycznej miednicy, w której te mięśnie dna, właśnie ta przepona miedniczna będzie mogła pracować za nas samodzielnie, fizjologicznie i pracować dla naszego przede wszystkim oddechu. Więc ja zaczynam od stóp. Jak ja w ogóle stoję? Możecie sobie właśnie zrobić takie ćwiczenie, aby stanąć na szerokości kolców biodrowych i spróbować poczuć swoje stopy, jaka jest ich receptywność, jaką temperaturę czujesz od podłogi, jaka jest temperatura Twoich stóp. Zaczynając od takiego treningu uważności, a potem idąc w górę przez łydki do kolan, zobaczyć, czy stoisz w przeproście, co dla Ciebie oznacza lekkie puszczenie tego przeprostu. To jest także to, czym zajmowaliśmy się na warsztatach. Okazuje się, że już na etapie opierania się na swoich stopach i na etapie kolan, już tutaj cała ta nasza konstrukcja.
Tak, że mnóstwo ludzi ma po prostu zablokowane kolana, bo brakuje właśnie tej stabilizacji już od stóp, więc muszą sobie to nadrabiać przeprostem w kolanach.
Tak.
A wtedy wiadomo, że miednica też nie jest w odpowiednim ustawieniu.
Tak, więc my możemy być bez przerwy w jakimś treningu oddechowym, wymyślać kolejne ćwiczenia wokalne, ale jeżeli ta nasza podstawa tej naszej wspaniałej konstrukcji, jaką jest ciało, rozwala się już na tym etapie stóp i kolan, no to możemy domniemywać, że na poziomie miednicy będziemy mieć problem z odczuciem odpuszczenia podczas fazy wdechowej, a to oznacza, że te wszystkie ćwiczenia wokalne to w ogóle możemy sobie dać spokój, <laughs> bo to strata czasu.
Rozumiem. Także
Weźcie się za swoje stopy i za oddech.
wspaniale. Kasiu, w takim razie jak Cię można znaleźć? Czy można wziąć od Ciebie prywatne jakieś nauki?
Oczywiście można się ze mną spotkać w gabinecie głosu we Wrocławiu, ale także często jeżdżę po Polsce, prowadząc właśnie warsztaty wokalne, takie jak tutaj w Świętym Gaju. No, zapraszam serdecznie do obserwowania mojego kanału na social mediach, czyli na Facebooku i na Instagramie, tam funkcjonuję jako Gabinet Głosu. A jeżeli chcecie się spotkać też na jakiejś lekcji indywidualnej, no to tam również można znaleźć do mnie kontakt, więc zapraszam. No i też dziękuję za tę rozmowę i za to zaproszenie.
Bardzo mi było miło i jeszcze raz dziękuję za warsztat. Dużo się o sobie nauczyłam.
Dzięki. Cieszę się, że to znalazłaś dla siebie.
Na pewno.
Dzięki.